Od strony prawnej obecnie
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Maria Wesołowska, jestem sędzią prawdziwym. Teraz nie wiem, czy warto mówić, ale prawdziwym. Proszę Państwa, od razu zadam pytanie, ponieważ ja z Państwem spotykam się od pierwszego OSKKO, czyli lat już chyba naście. Czy jest dużo osób, które znają historię chłopaka z różą? Niektórzy znają, ale trudno. Ręka w górę może. Kto zna? No to trudno. Będziemy powtarzać pewne rzeczy, ale ona jest tak istotna i te obok historie też, że no, musimy się troszeczkę popowtarzać. Ale też będzie trochę nowości, bo proszę Państwa, o edukację prawną jako sędzia walczę od 2000 roku, wtedy kiedy zaczęłam zapraszać młodzież na lekcje wychowawcze do sądu. I o różnego rodzaju profilaktyce dzisiaj chciałabym z Państwem porozmawiać, bo ja dzisiaj też jestem bogatsza o doświadczenie, o spotkanie z 200 tysiącami polskiej młodzieży. Jak słyszę, że są burmistrzowie, wójtowie na sali, to serce rośnie, bo przecież na pierwszych tych naszych spotkaniach no, trudno było o takie osoby. W miastach, w Międzyzdrojach i w innych miastach, o których tutaj dzisiaj była mowa, były sygnalizowane, byłam właśnie jako sędzia z edukacją prawną. Proszę Państwa, mamy za sobą, ja tu mówię jako trochę, ja czuję się już blisko Państwa bardzo, jako z tą oświatą i czuję, że mamy za sobą wiele osób. I to wsparcie dzisiaj jest bardzo, bardzo potrzebne, bo też warto uświadomić sobie, że bez oświaty, Bez tych organów prowadzących w postaci burmistrza, wójta, bez ośrodków pomocy społecznej, bez komisji rozwiązywania problemów alkoholowych, kuratorów, sędziów, nie damy sobie dzisiaj rady, żeby wyprowadzić rzeczywistość na prostą. Dlatego też cieszy taki przekrój i troszeczkę o tych formach, o tej wczesnej profilaktyce, która jest na wagę złota i która zaczyna być zauważana. Waga tej profilaktyki już ma swoją rangę, jak również też od razu powiem, mnie cieszy na tych spotkaniach, jak widzę, jak rośnie prestiż zawodu nauczyciela. On rośnie, wolno. W niektórych miejscach jest o to bardzo trudno, ale tam, gdzie jeszcze nie spotkałam się z rodzicami. Proszę Państwa, dlaczego? Dlatego, że moje pokolenie wychowało cudowne dzieci, znające super wiele języków, po najlepszych uczelniach, tylko nie nauczyliśmy ich takiego fajnego życia, bycia dobrym człowiekiem. Mamy roszczeniowców. Ja to widzę, przecież mam dwie córki. Wychowaliśmy pokolenie, które chciałoby wszystko, ma tylko pretensje. Są fantastyczni z drugiej strony, ale trzeba w nich pewne rzeczy obudzić. I wtedy jest fantastyczna współpraca. Mówię o tym z pełnym przekonaniem, bo tam, gdzie się udało pewne rzeczy wdrożyć, zaczyna się inaczej dziać. Czy są zielonki może tutaj? Te spod Krakowa? Czy ktoś jest przedstawicieli? Może nie. Ale to jest jedna tylko z wielu miejscowości, w której po spotkaniach, po wdrożeniu pewnych działań profilaktycznych udało się. Gmina Kowale pod Radomiem. Tam też się wiele zmieniło. Możemy się kontaktować, jak to zrobić, żeby nagle z przestępczości młodzieżowej na takim poziomie zejść do zera. Co zrobić, żeby rodzice przychodzili i nie mieli pretensji, tylko mówili dzień dobry, jak możemy razem współpracować. Daje się. Nie jest zawsze prosto, ale się daje. Proszę Państwa, więc pierwsza ta profilaktyka to są te lekcje wychowawcze w sądzie. Zachęcam. Wiem od nauczycieli, że akurat Kraków jest trudny, ale my w maju podjęliśmy uchwałę, środowisko prawnicze, że otwieramy się na społeczność. Byliśmy zamknięci hermetycznie, jak w szklanej wieży, ale nas tego kiedyś uczono, że sędzia nie może tak wyjść sobie do ludzi, bo on przecież ma przepaskę na oczach najlepiej, żeby nic nie widział, nic nie słyszał. Dzisiaj rozumiemy, że to nie tędy droga. Dzisiaj No, uchwałę podjęliśmy, ale wiemy, do czego służą uchwały często, że my też musimy się pewnych rzeczy nauczyć. Dlatego zachęcam Państwa do tej wczesnej profilaktyki w postaci lekcji wychowawczych w sądzie. Przez moją prawdziwą salę rozpraw przeszło 17 tysięcy łódzkich gimnazjalistów i licealistów. Proszę Państwa, ja dzisiaj, jak teraz byłam w manufakturze łódzkiej, podchodzi do mnie chłopak, który pracuje tam w którymś z sklepów i mówi: pani sędzio, dziękuję. Byłem u pani z moim gimnazjum na lekcji i byłem wtedy na zakręcie, trochę eksperymentowałem z marihuanką, ale kiedy przypomniałem sobie te smutne oczy oskarżonego i te kajdanki, to mówiłem nie. I dzisiaj mam pracę, żonę, dziecko. Dziękuję. O to chodzi, o te silne bodźce. Proszę Państwa, świat dzisiaj nie jest taki, jak był nasz świat. Te bodźce fruwają w powietrzu właśnie silne, więc musimy znaleźć taki przekaz, który by do tej młodzieży dotarł. Sala rozpraw to doskonała lekcja życia dla każdego z nas. Tam naprawdę można się nauczyć, jak wygląda życie po błędzie. Ja pamiętam, jak mówiłam kobietom, które były ofiarą przemocy, weź tego męża przyprowadź. Niech on zobaczy na sprawę oczywiście dotyczącą przemocy. I taka była profilaktyka, a wiele ośrodków pomocy społecznej z niej korzystało. Oni naprawdę wychodzili ze łzami w oczach, bo my nie jesteśmy źli. My tylko nieraz nie wiemy, nie czujemy. Nieraz coś nas przytłoczy i nie potrafimy się z czegoś wyrwać. Więc zachęcam każdego. Wystarczy napisać podanie do najbliższego sądu z prośbą o umożliwienie młodzieży uczestnictwa w rozprawie, oczywiście o tematyce, która jest dla młodzieży interesująca, czy rozboje, czy przemoc, czy z internetowych jest coraz więcej spraw, czy głupie żarty na temat nauczyciela, bo przecież to nie zabawa, tylko przestępstwo, bójki, marihuanka, to wszystko, co się w naszej rzeczywistości dzieje. Niech idą i niech posłuchają. Dobrze jest wtedy, kiedy ten sąd jest trochę oporny, znaleźć taką dobrą duszę, czy rodzic jakiś, czy po prostu sprowokować trochę organ prowadzący, żeby, ponieważ ta uchwała jest, obowiązuje, żeby po prostu nas tam przyjmowano i przewodniczący rozprawy, żeby wydawał zgodę. Bo pamiętajmy o tym, że każdy dorosły obywatel, przechodząc obok sądu, może sobie wejść na rozprawę i posłuchać, co się dzieje. Ja pamiętam, jak cała kamienica przychodziła, żeby zobaczyć, co ten sąsiad narozrabiał i jak oberwał od sądu.
Później ta moda zanikła, ona wraca. My zaczynamy się czuć obywatelami. W związku z tym może będzie łatwiej. Nie jest to z dnia na dzień. Proszę Państwa, ja przecierałam szlaki w moim sądzie, kiedy mi mówiono, że robię szkółkę niedzielną sądu i co ja za głupie pomysły mam. Nie było szatni na przykład dla dzieci. Ale później się przekonano, że naprawdę warto. Nieraz, żeby coś pierwszy krok zrobić, trzeba poczekać lat 5, 10, no niektóre 15. Ale mówię, dzisiaj siła już jest. Jest trudno, a jak jest trudno, to wtedy człowiek jest trochę silniejszy, bo inaczej mu się chce. Proszę Państwa, wiele lat temu napisałam dla naszej młodzieży taki poradnik, o którym muszę powiedzieć. Mak Edukacja, bo tak pomyślałam, że zobaczyłam, że partnerem jest Mak Edukacja, ja nie mogę swojego poradnika nigdzie kupić. W Łodzi go nigdzie nie było, bo tak to bym przywiozła przynajmniej kilka egzemplarzy. Napisałam ten poradnik 10-12 lat temu po to, żeby Państwo mieli materiał na lekcje wychowawcze. Ponieważ jako sędzia nie bardzo mogłam pogodzić się z tym, że dzieciaki zamiast w ławce szkolnej zasiadają na ławie oskarżonych, a wtedy, kiedy do mnie przychodzą, mówią: pani sędzio, nie wiedziałem, nie sądziłem, pani sędzio, młodzież dzisiaj tak postępuje, gdyby nie ta puszka piwa, gdyby nie ten skręt marihuany, pani sędzio, ja w życiu bym tego nie zrobił. Ja jestem dobrym człowiekiem i ja nawet w to wierzę, tylko że na sali rozpraw nie jestem w stanie niczego już zmienić. Ja tam mogę tylko wymierzyć sprawiedliwość, a wymierzenie kary 25 lat pozbawienia wolności dzieciakowi, który nie ma dwudziestki, jest dla sędziego matki trudnym przeżyciem. Dlatego po jednej z rozpraw młodego człowieka zaczęłam pisać felietony drukowane w Dzienniku Łódzkim w piątek, w poniedziałek młodzież wycinała to z gazety, omawiała na lekcjach wychowawczych. Proszę Państwa, każdy z tych felietonów to historia młodego człowieka, który się pogubił, zrobił coś głupiego i trafił do mnie. Historia prawdziwa nieraz do bólu, z prawdziwymi fragmentami zeznań, wyjaśnień oskarżonego, ale również z przepisem. Proszę Państwa, po to, żeby dzieci poznały granice, których przekraczać nie wolno. Pierwsza historia z tej książki, ja ją dzisiaj traktuję trochę jako materiał badawczy, to już jest. Chłopak z różą, dlatego pytałam o tego chłopaka z różą, coraz bardziej jestem nim przerażona. 17-latek, uczeń z czerwonym paskiem, harcerz.
8 marca idzie do szkoły, przypomina sobie, że Dzień Kobiet, a on nie kupił kwiata dla swojej dziewczyny. Sprawdza, ile ma pieniędzy. Ma 3 złote. Róża kosztuje 8, brakuje 5. Widzi chłopca z pobliskiej szkoły podstawowej, zna go z widzenia, bo szkoła w pobliżu. Podchodzi do tego dziewięciolatka, mówi: ty mały, daj 5 złotych. Mały mówi: mam, ale nie dam, mama dała mi na śniadanie. Wpycha go do bramy na głównej ulicy Piotrkowskiej w Łodzi, gdzie zawsze przechodzi wiele osób. Wyrywa mu plecak, wyrzuca wszystko z plecaka na ziemię, wypada 5 złotych. Mały zaczyna bronić swojej własności. To jak to później powiedział nasz genialny uczeń z czerwonym paskiem, on mu niczego złego nie zrobił, bo on przecież nie jest łobuzem. On go tylko pacnął w głowę. Zabrał 5 złotych. Kiedy mały się rozwrzeszczał, to go trochę zdenerwowało. Na odchodne rzucił w jego kierunku finką. My jeszcze wiemy, finka, mały harcerski nożyk. Nie chciał trafić w chłopaka. Trafił w rynnę w bramie, wyszedł zadowolony na ulicę, kupił czerwoną różę i wszystko, jak to później powiedział pani sędzio, rozeszłoby się po kościach. Tylko miałem pecha, bo nasz mały też wyszedł na ulicę zapłakany. Przechodził strażnik miejski, podchodzi, pyta, co się stało, czemu płaczesz? Chłopak z czerwoną różą zabrał mi 5 złotych, uderzył w głowę, rzucił w moim kierunku nożem. On nie był harcerzem, nie wiedział, co to jest finka. Jak państwo myślą, co się stało z chłopakiem z różą? Dotarł do szkoły? Nie. Na policję. Róża pewnie została gdzieś na stoliku przesłuchującego go policjanta. Chłopak do szkoły nie dotarł. Wyobrażamy sobie mamę ucznia z czerwonym paskiem. Jakim mogli chłopakowi postawić zarzut? Co on zrobił? Kradzież plus rozbój, kradzież plus przemoc. Ile temu 17-latkowi groziło za to 5 złotych pacnięcie w głowę? Śmiało. 10, 15, 20. Nie ma takiej kary. Okej. 12. My wiemy, ale kiedy zadaję pytanie młodzieży, to mówią 2 miesiące poprawczak, 2 lata. Mówią nieraz 15. Proszę Państwa, chłopak do szkoły nie dotarł. Trafił do aresztu na 8 miesięcy. Pod zarzutem dokonania zbrodni rozboju z użyciem niebezpiecznego narzędzia, zagrożonej karą od 3 do 15 lat więzienia. Areszt masz jak w banku. Chłopaka mogło uratować jedno, gdyby rodzice przybiegli do szkoły, gdyby poprosili szkołę o poręczenie społeczne, to być może sąd by tego aresztu nie zastosował. Kto z Państwa wie, co to jest poręczenie społeczne?
Bo pisałam. Wiemy? Nie wiemy. Proszę Państwa, i to też mnie przeraża. Mamy w kodeksie postępowania karnego instytucję, która może w wielu sytuacjach młodemu człowiekowi pomóc. Ale jak mamy coś zastosować, skoro nas prawa nie uczą? Prawda? A przecież no to poręczenie jakby powinno być z Państwa strony. Oczywiście, że my już nieraz sami. Dlatego między innymi o tym poręczeniu też pisałam. Ale wtedy to jeszcze był inny problem, że rodzice wstydzili się tego, co dziecko zrobiło, myśleli, że a za chwilę wyjdzie, po co tej szkole o tym mówić. Dzisiaj by się to nie udało ukryć. Wtedy się udało, chłopak 8 miesięcy spędził w areszcie. Kiedy wprowadzono go do mnie w kajdankach na salę, pierwsze słowa, jakie powiedział, były takie. O, nowy egzemplarz. Pani sędzio, będę chodził do kościoła, będę się modlił, tylko błagam, wypuśćcie mnie z więzienia. Ja nie wiedziałem, że za taki czyn grozi kara. Młodzież dzisiaj tak postępuje, mnie też kiedyś zabrano plecak, telefon komórkowy i nic się nie działo. Błagam, wypuśćcie mnie. Ja nie jestem przestępcą. Był przestępcą, czy nie do końca? Kto uważa, że na 100% był? Ręka w górę. Wysoko. Chcę zobaczyć. Okej. Okej. Dlaczego mamy wątpliwość? Czemu nie podnosimy natychmiast tej ręki? Bo co? Bo on nie miał świadomości. Dobrze. I czy jeszcze jakiś argument? Większość rąk była w dole, że tak powiem. Dlaczego nie podnosimy ręki? Bo co? Bo nie miał świadomości? Bo po raz pierwszy, jak jeszcze Państwo mi powiedzą, że uczeń z czerwonym paskiem, to się załamie. Dobrze, powiem tak. Ta historia mnie trochę przeraża. Bo kiedy pytam, no właśnie, jaka grupa na pytanie, czy chłopak z różą jest przestępcą, chórem odpowiada, że tak. Przedszkolaki. Proszę Państwa, co się z nami dzieje? Co się z nami wszystkimi dzieje? Te przedszkolaki wiedzą, mówią: pani sędzio, nie wolno nikomu zabrać zeszytu, ołówka, gumki. Nie wolno nikogo uderzyć. A my mówimy, on nie miał świadomości. To było pierwszy raz. On był uczniem z czerwonym paskiem. Czy można nie mieć świadomości, że się nie kradnie? Czy można nie mieć świadomości, że się nie bije?
Ale proszę Państwa, ja od 2 lat w grupach gimnazjalnych, a jak powiedziałam, 200 tysięcy dzieci, słyszę odpowiedź: pani sędzio, dzisiaj można. Ja mówię, jak to dzisiaj można? Pani sędzio, bo ja dostałem 2 razy w głowę, ze 3 razy mi coś ukradli i nic. I to mnie przeraża. Proszę Państwa, jak żyć? Jak tym dzieciom dać bezpiecznie przejść przez życie, jeżeli mają taką świadomość? Mało tego, nasza świadomość też się zaczyna gubić. Zaczynamy te dzieci tłumaczyć, bo my zaczynamy rozumieć, że ten świat też właśnie tak wygląda. Wtedy, kiedy ukradziono chłopakowi buty Nike'a, jego ojciec powiedział, mogłeś kupić te za 30 zł, to by ci nie ukradli. Nie napiętnował złodzieja, tylko własnego syna. Proszę Państwa, przeraża. 8 lat temu 80% naszych gimnazjalistów wiedziało, że chłopak z różą jest przestępcą. Dzisiaj mam całe szkoły, 450 na sali, ani jednej ręki w górze. To już nie jest przestępstwo. A przecież to jest przestępstwo. Oczywiście, że w tej konkretnej sprawie musiałam się trochę nagimnastykować, ale na szczęście Finka była mała i tępa. Mogłam uznać, że nie była niebezpiecznym narzędziem i mogłam wymierzyć karę za rozbój zwykły, zagrożony karą od 2 do 12 lat więzienia. Ale przecież dla takiego ucznia z czerwonym paskiem to też jest wyrok. Poza tym to pytanie, to stwierdzenie, on był uczniem z czerwonym paskiem. Zawsze od takiego wymagamy więcej, prawda? Więc to nie jest argument. Dzieci są zdziwione, bo one myślą, że ja jako sędzia to takiego potraktuję łagodniej. Więc coś w tych ich głowach jest nie tak, że jak zły, to od razu go skreślamy. Proszę Państwa, to też daje do myślenia. Proszę Państwa, ja też od razu powiem, będę mówiła o pewnych rzeczach, które znajdują się w prezentacji, do której każdy z Państwa dzięki organizatorowi, bo ja ją przekazałam, będzie mógł zajrzeć. Ponieważ na czym mi zależy? Żebyśmy te wszystkie informacje, które dzisiaj są ważne w profilaktyce, no my musimy po pierwsze tę profilaktykę stosować, ale gdzieś te informacje umieszczać. Może się chwilę zatrzymam na tej wczesnej profilaktyce. Przede wszystkim starajmy się bazować na tym, co dobre. Proszę Państwa, jeżdżę po tej Polsce, spotykam się z tymi dzieciakami i oni są fantastyczni. No, To przedszkole jest dzisiaj taką ostatnią deską ratunku, chociaż tam się zaczynają już problemy. Dlatego dzisiaj, jak się spotykam z młodzieżą, to się spotykam właśnie w Międzyzdrojach między innymi tak było. Najpierw miałam przedszkolaczki, później podstawówka, gimnazjum, a na końcu zawsze rodzice. Nie da się bez świata dorosłych naprawić rzeczywistości naszych dzieci. Dlatego ten przekaz musi iść do wszystkich. I bazować na tym, co dobre, bo proszę Państwa, jeżeli bazujemy na tym, co dobre, to po pierwsze nie wypalamy się tak bardzo zawodowo, a poza tym możemy te dobre wzorce jakby promując, dać im siłę, prawda? Bo przecież w każdej klasie, no to nie klasa jest jakaś zła, tylko to często jest jeden uczeń, a potrafi nas tak wykończyć, że nie wiemy, jak się nazywamy, prawda? I później patrzymy przez pryzmat właśnie tej jednej osoby, ale starajmy się, mówię, promować to, co dobre. Nie zawsze jest to łatwe, bo oczywiście ja zawsze podkreślam i to w tym kąciku prawnym tego rodzaju informacje powinny się znaleźć, że jesteśmy na, nie wiem, którym teraz dokładnie, ale byliśmy na 14. miejscu w Europie, jeżeli chodzi o zagrożenie przestępczością młodzieżową. Mamy się czym pochwalić, naprawdę. Przed nami są Niemcy, Anglia gdzieś tam w czołówce. My mamy jeszcze fajną młodzież, fajnych ludzi. Jest z kim pracować, że przecież tylko 30% młodzieży objętych i objętej jest specjalnym programem profilaktyczno-wychowawczym. Ta większa część młodzieży to jest młodzież, która nie chce sprawiać problemów. Nieraz sprawia, bo idzie jakby za tym jednym w klasie, prawda? I jemu trzeba odebrać siłę, a wzmocnić tą pozostałą. To przy tych rozmowach moich bezpośrednich z młodzieżą to bardzo mocno widać, że oni nie chcą źle. Nieraz po prostu tak wychodzi, takim owczym pędem troszkę idą. Proszę Państwa, poza tym jest jeszcze jedna rzecz. W tych kącikach prawnych możemy uświadomić na przykład rodzicom pewne prawdy. Ja sama byłam zaskoczona. Badania, które Instytut Profilaktyki Zintegrowanej przeprowadził, bardzo fajne badania. Ja rzeczywiście się w nie wdrożyłam na gimnazjalistach. Dzieci, gimnazjaliści, jako przewodników życiowych, takie osoby, do której mają największe zaufanie, wskazują nadal rodziców.